Dzień dobry, tutaj wróżka Ada. Chciałam dzisiaj Państwa zaprosić na krótki film dotyczący finansów w czerwcu 2020 roku. Proszę o zastanowienie się, tylko nie za długo, i wybranie tak intuicyjnie, czy wybierają Państwo karty pod labradorytem, czy pod tygrysim okiem, czy też pod lapis lazuli. Proszę wybrać, zapamiętać swój wybór. W następnym filmiku pokażę, jakie to są karty i co one oznaczają dla finansów, dla każdej z tych trzech kupek kart. Co one oznaczają dla finansów w 2020 roku w czerwcu. Zapraszam do subskrybowania kanału i zaglądania tutaj po prostu. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia.